Kapitalne Rozmowy. Zaprasza Andrzej Mierzwa. Dzień dobry Państwu, Andrzej Mierzwa. Przez całe moje zawodowe życie, najpierw jako doradca przy fuzjach i akwizycjach, a następnie partner zarządzający funduszu Private Equity dwadzieścia jeden Concordia, miałem przyjemność pracowania z najciekawszymi ludźmi, z przedsiębiorcami. Są to ludzie, którzy na co dzień biorą ryzyko finansowe, osobiste, zawodowe, z uporem, promując i budując siłę każdej gospodarki. Pomyślałem sobie, żeby rozpocząć cykl rozmów, nazwałem je Kapitalne Rozmowy, do których zapraszam przedsiębiorców, aby podzielili się z nami, co to była ta iskra Boża, która spowodowała, że postanowili założyć własną firmę. Dzisiaj naszym gościem jest Jean Paul Hildebrandt. Dzień dobry, Jasiu.
Dzień dobry, Andrzeju.
Założyciel firmy NovelPay. Jasiu, dzięki za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
I zacznijmy. Jesteś Paryżaninem z urodzenia, potem mieszkałeś w Tokio i w San Francisco. Przypomnij, czym się zajmowali rodzice?
Mój ojciec był inżynierem, zajmował się badaniami w zakresie radarów dla grupy Thomson C S F. Dzisiaj to jest Thales, to jest jedna z większych przemysłowych grup. Skończył studia we Francji, po deportacji znalazł się we Francji, tam skończył studia, stał się inżynierem i karierę całą zrobił tam. Mama głównie pracowała społecznie w różnych instytucjach.
Czyli szkoły skończyłeś w Paryżu, dobre liceum podejrzewam, potem studia na Uniwersytecie Dauphine dziewięć, odpowiednik naszego e, Paris Neuf, czyli odpowiednik naszego S G H w pewnym sensie.
W Paryżu. Paris neuf. Ten kierunek.
Potem I S G i M B A w prestiżowym I S A D-zie pod samym Paryżem. E, Jak ci szło w szkole? Jakim byłeś studentem?
Bardzo różnie, zależało od okresów życia i od, od otaczających zainteresowań.
Twoja żona Ewa jest rodowitą warszawianką, która pojechała w drugą stronę, absolwentką A S P i Art Deco w Paryżu. Macie czwórkę dzieci. Jak się poznaliście z Ewą, jeśli mogę zapytać?
W Paryżu, w kręgach polonijnych poprzez świętego Wincentego Paulo, czyli stowarzyszenie, w którym moja mama działała wieloletnie, gdzie ciotka Ewy była też zaangażowana.
Czyli palec Boży mamy był.
Ewidentnie tak, nawet rada pójścia na daną imprezę, gdzie poznałem, poznałem moją żonę, czyli mama zawsze jest blisko, jest niezbędna.
No dobrze, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku rzecz wyjątkowa to nie żona wyemigrowała, tylko ty wyemigrowałeś do Polski w dziewięćdziesiątym drugim.
Zacząłem pracować w Polsce w dziewięćdziesiątym z Paryża, to było wtedy w firmie Deloitte, Deloitte, a potem się przeniosłem do Polski w sposób trwały.
Okej. W dziewięćdziesiątym czwartym założyłeś pierwszą swoją firmę importu motocykli do Polski i do Republiki Czeskiej. Dlaczego motocykle?
Bo przy spotkaniu z bardzo miłym, porządnym, niestety już dziś nieżyjącym człowiekiem, Xavier Reta, który był szefem e, Centralnej Europy dla Peugeot i który zakładał sieć dystrybutorów, dealerów Peugeot w Polsce i w Czechach, stwierdziliśmy, Xavier był zapalonym motocyklistą, że w Polsce nie ma motocykli. Więc pytanie, ty byłeś w Japonii, pewnie masz jakieś dojście do japońskich producentów najlepszych na świecie. No i znalazło się dojście do firmy Honda. Niejaki pan Hirose, Akira Hirose nas, e, zgodził się nas przyjąć. Wylot do Tokio. Dwóch dwudziestosześcio-siedmioletnich chłopców przyjeżdża do, do Ginzy, do siedziby Honda, ogromny budynek, ogromna dzielnica biznesowa. My malutcy, dzień dobry panu, konnichiwa, byśmy chcieli tutaj z <laughs> państwa być przedstawicielami w Polsce i może dalej w Europie Środkowej. Dwie godziny rozmowy, duża grupa, Japończycy nigdy nie są indywidualnie w rozmowie, więc sześć siedem osób, nasze argumentacje głosem jeszcze bardziej trzęsącym niż w tej chwili, nie, niepewność i, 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 i wreszcie haj, dozo, wychodzimy z dokumentem list intencyjny na dystrybucję Honda w Polsce, więc tak to ruszyło.
Ale przypomnę, że miałeś jeszcze w czasie studiów, znaczy po, po studiach epizod pracy w Japonii, dobrze pamiętam?
Jak najbardziej. We Francji była możliwość robienia służby wojskowej jako służbę cywilną, się nazywa coopération, kooperacja.
W banku?
I ja robiłem to dla banku Paribas w Tokio, co już mnie trochę zaczęło wtedy korcić, że może kiedyś byłoby warto, mając taką wielokulturowość z domu i kontakty, coś robić.
Czy, czyli idąc do tego producenta motocykli, wiedziałeś, gdzie idziesz, bo miasto znałeś trochę. No dobrze.
Miasto znałem.
To teraz porozmawiajmy o twoim kapitalnym pomyśle, czyli o firmie NovelPay. Ile miałeś lat, jak zakładałeś NovelPay?
To było dwanaście lat, dziesięć lat, dziesięć lat temu. Ale było, było wiele innych firm w międzyczasie jeszcze.
Okej.
NovelPay wyszło z tego, że, przypadek zawsze, że wcześniej miałem sieć dystrybucji telefonii komórkowej. To były te czasy, kiedy biznes telefonii komórkowej wszędzie, a w Polsce szczególnie, wybaczał wszystkie błędy. Nie było żadnych biznesplanów, zastanowienia. Trzeba było tylko mieć te handsets, te słuchawki, mieć ładny sklep w dobrym miejscu i była kolejka przed sklepem, bo wszyscy chcieli to mieć. E, operatorzy subsydiowali komórki, czyli ceny spadły w sposób drastyczny i mieliśmy pomysł wówczas, ponieważ e, w Polsce było nie tak łatwo z tymi słuchawkami, połączyć się z siecią paneuropejską, The Phone House, która miała dostęp prosto do producentów komórek. Firma już dzisiaj dogrywająca, bo nieistniejąca Nokia była wtedy gwiazdą na tym rynku i, i dzięki The Phone House mieliśmy zawsze ostatnie modele Nokii, co pozwalało nam być lekko do przodu w stosunku do innych dystrybutorów w Polsce. Ostatecznie pojawił się zainteresowany potencjalny kupiec naszej spółki, tej polskiej, e, firma Germanos, która wtedy w Polsce się bardzo rozwijała, potem stworzyła sieć Play. E, sprzedaliśmy tą firmę i, i przy dosłownie wypróżnianiu magazynu kiedyś trafiłem na terminal płatniczy, który nam służył do tak zwanego e-top-up, czyli do ładowania prepaidowych e, kont komórkowych w sklepach. Przedmiot no, mi znany, bo wszyscy płacimy kartami od czasu do czasu, <laughs> nawet zbyt często. Natomiast e, Przed, na niego patrzyłem z bliska, pomyślałem sobie, jednak pieniądze elektroniczne to jest coś, co pewnie się będzie rozwijało. A wtedy jeszcze to było w miarę w, tak, w powijakach. Tylko jeden w Polsce operator, operator Polcard, czyli rynek właściwie dziewiczy. Sprawdziłem troszkę, co się na tym rynku dzieje. Stwierdziłem, że głównym graczem światowym jest Ingenico, przypadek, firma francuska. Więc się zgłosiłem do... Najpierw, nie, przepraszam, otworzyłem książkę e, absolwentów INSEAD-u. Tam stwierdziłem, że jest ktoś z INSEAD-u w tej firmie, do niego zadzwoniłem, zdobyłem spotkanie u prezesa firmy, pana Gérard Compin, i powiedziałem mu: panie, pan jest w Polsce niewidoczny, e, firma Verifone ma cały rynek, może zróbmy coś razem. Ja jestem, mam tam jakieś swoje kontakty, dojście, coś może potrafię zrobić. Stworzyliśmy joint venture i po dziesięciu latach współdziałania Ingenico jest absolutnym liderem na rynku w polskim i ode mnie w końcu Ingenico odkupiło tę spółkę. To wygenerowało potem NovelPay, dzisiejszą firmę.
Czyli dwa razy w życiu zrobiłeś dobry interes, tylko dzięki, tylko między innymi dzięki temu, że znałeś właściwych ludzi we właściwym momencie.
Ja powiem, że przedsiębiorczość jest głównie odwa- to są networking, kontakty i odwaga. Trzeba, nie, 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 trzeba znaleźć ścieżkę, drogę, żeby dojść do adekwatnych osób, bo to jest tylko podejmowanie decyzji, przekonanie innych.
Mówisz, m, zrobiliśmy, byliśmy, to rozumiem, że masz partnera, partnerów,
Tak, mam paru partnerów. Ważnym elementem przedsiębiorczości jest zawsze finansowanie. Zupełnie pierwszą spółkę finansowałem z pożyczki w ówczesnym Amerbanku, z poręczeniem dobrych przyjaciół i, i, i się udało to zrobić. To wygenerowało jakiś, jakiś pierwszy kapitał, a potem trzeba było jeszcze szukać dalej, żeby więcej móc rosnąć i szybciej, szybciej te spółki tworzyć. I szukałem to, co się na INSEADzie w Entrepreneurship nazywało O P M. O P M, wszyscy na siebie patrzą zawsze, bo wszyscy znają tam jakieś, nie wiem, D C F, Discounted Cash Flow, N P V, Net Present Value. To jest O P M, Other People's Money, czyli pieniądze innych ludzi, którzy zechcą, uwierzą w projekt, zaufają e, projektodawcy i zainwestują, włożą pieniądze w formie kapitału czy pożyczki.
innych ludzi. <laughs> To jest bardzo ciekawy moment, bo jak wiesz, ja właśnie reprezentuję jako fundusz ty O P M i to <laughs> porozmawiamy po spotkaniu przy kawie.
O P M. Porozmawiamy po tym spotkaniu.
Jasiu, jak się prowadzi firmę w tak ciężkim i dynamicznym sektorze jak fintech z partnerami? Jak, jak podejmujecie decyzje? Jak macie radę nadzorczą, tylko zarząd?
Mamy zgromadzenie udziałowców i zarząd. E, na moje szczęście partnerzy są sprawdzeni, bo już z nimi poprzednie spółki, w poprzednie spółki byli zaangażowani, więc jest zaufanie pełne, wzajemne, czyli decyzje są szybko podejmowane, nie ma wielkiego zastanawiania się. Mamy właściwie tutaj z partnerem lokalnym i, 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 i współczłonkiem zarządu spółki, mamy wolną rękę do, do funkcjonowania i, i, i dlatego firma się rozwija dwucyfrowo i, i osiągnęła już dzisiaj.
A z-, zdarza wam się nie zgadzać na gremium Jednym albo drugim, mieć różne opinie, jak i co, co robicie wtedy?
Wszędzie się zgadza, zdarza mieć różne opinie, ale no wtedy jakoś, jakiś arbitraż jest podejmowany w postaci udziałowców paryskich, którzy, którzy, którzy się paryskich, belgijskich, szwajcarskich. Są trzy, trzy kraje zaangażowane, że tak powiem, chodzi o pochodzenie udziałowców i, i, i wówczas z nimi jest kontakt, zgromadzenie ewentualnie, jeżeli trzeba, i decyzja podjęta według głosowania.
Jasne. Powiedz, jak dobieracie, motywujecie pracowników?
To jest bardzo istotne, to jest naj, naj, no, najważniejszy temat, ponieważ e, ludzie to jest główny kapitał i zarazem główny challenge w spółce. Najważniejszy kapitał i najważniejszy challenge. W branży fintechów I T jest oczywiście tutaj motorem wszystkiego, czyli trzeba dobrych deweloperów. Na szczęście w Polsce jest ich sporo. Byliśmy może dość wcześnie o tym wiedzieliśmy, mój wspólnik lokalny i współ, współzarządca jest inżynierem I T z Politechniki Warszawskiej, więc dobrze zna temat, ale niestety parę innych firm, bo takich jak Google czy, czy, czy Citibank, czy, czy Amazon też stwierdziło, że w Polsce jest całkiem dobre wsparcie I T i tu są. Więc jak idziemy na przykład do jakiegoś amfiteatru w jakiejś szkole, czy to jest A G H, czy to jest czy Politechnika i przed nami stoi ktoś z Amazonu, po nas stoi ktoś z Google'a, a my po środku, dzień dobry, my to się nazywamy NovelPay. Rozmowa jest czasami albo bardzo krótka, albo, albo, albo wręcz wygląda jak, jak, jak one-man show komediowy. Ale udaje się, niemniej oczywiście płacąc dobrze, no, klucz jest nie jedyny. Atmosfera w, w firmie, to, że jest mały, mała rotacja osób, czyli, czyli pokazuje to, że chętnie z nami zostają, dobre pensje oraz, oraz ciekawa branża, która się cały czas rozwija i ciągle ma nowe, nowe wyzwania.
Gdybyś miał spojrzeć z perspektywy tych kilkunastu lat, to jaka była wasza, twoja największa porażka i czego cię nauczyła?
W tej firmie akurat się wszystko wydarzyło pomyślnie, nie, nie było jakichś szczególnych porażek. Największa porażka to prawdopodobnie było jeszcze w czasów telefonii komórkowej, gdzie, gdzie była taka, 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 taka metoda w Polsce, że się oddawało, ponieważ miał, sieć dystrybucyjna miała tak zwanych subdealerów, z którymi miała umowy. Ci subdealerzy często to były małe firmki lokalne, które miały mało kapitału obrotowego, więc im się dawało komisowo, consignment, dawało się komisowo te telefony, które były dość drogie, były subsydiowane, ale niemniej w razie ich zniknięcia trzeba było je spłacić do operatora po, po cenie realnej. Więc wydawało się nominalnie, że wartość jest mała, więc ci, ci subdealerzy czasami sobie no, hasali po terenie, bądź bardziej, bardziej przebiegli, odsprzedawali te słuchawki, które kupowali po złotówce, sprzedawali gdzieś na, na Ukrainę czy na inne rynki po normalnej cenie. Trzeba było potem szukać wiatra w lesie i trzeba było to spłacić. Więc to, to były porażki, czasami były duże rezerwy na, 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 na nieprzewidziane straty.
Są konsekwencje finansowe. A gdybyś miał powiedzieć jeden dobry sukces?
Najlepszy to moja żona, która jest Polką, ale to jest, to, to, to jest przede wszystkim. A, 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 a z biznesowych sukcesów to, to na pewno solidność, solidność pracowników w Polsce, którzy są rzetelni, chętni do pracy.
O tym zaraz porozmawiamy. <laughs> Z policzalnych.
No, fakt, że w tej branży są głównie młodzi ludzie, deweloperzy I T to nie są, to nie są siwe włosy, ale, ale, ale są bardzo rzetelni, solidni, jest przyjemność naprawdę z nimi pracować. Mamy w Polsce siedemdziesięciu deweloperów i, i, i jest, atmosfera pracy jest miła. Jeszcze inna rzecz, oryginalna u nas, zawsze uważam, że jest, może to moje paryskie korzenie, ważne jest miejsce, gdzie się pracuje. Budynek szklany, ten jest bardzo ładny, ale budynek szklany nie ma charakteru, więc pierwszą, pierwsze biuro poprzednie mieliśmy w zamkniętym, to było śmieszne, hotelu europejskim, a bieżące jest w pałacyku przy Ujazdowskich i ludzie lubią pracować w pałacu, bo to jest coś innego.
Czyli dzięki waszym pracownikom, ich kwalifikacjom, atmosferze pracy stworzyliście firmę, która jest jednym z liderów na świecie. Można tak powiedzieć.
To jest może zbyt ambitne, ale w Polsce na pewno. W Europie jest graczem istotnym, na świecie jest, to jest branża dość konkurencyjna.
No dobrze, to porozmawiamy teraz o sukcesji, bo wszyscy niestety się starzejemy. <laughs> Co prawda niektóre rządy planują nam dłuższy wiek emerytalny, ale to <laughs> osobny temat. Planujesz jakąś sukcesję? Ty, twoi partnerzy?
W tej chwili absolutnie jeszcze nie. Nie czuję się jeszcze w wieku na sukcesję i na, i na emeryturę. Absolutnie mam pełno jeszcze projektów, planów, ale sukcesja jest to tyle prosta, że mam czworo dzieci, więc jest komu coś przekazać. E, Mają wszyscy bardzo różnorodne zainteresowania. Jak jest czwórka, to nie ma, nie ma dwóch takich samych, ale, ale może ktoś będzie chciał przejąć taki mały family office i w tym coś z, tym, z tymi aktywami, które otrzymają kiedyś, zrobić, rozwijać dalej.
I prowadzisz jakieś, tak powiem, przygotowawcze rozmowy, żeby zorientować się, który,
Oczywiście tak. Nie tyle, które, ile na razie, na razie przygotowawcze w sensie opodatkowania, ponieważ jest, mamy, mamy niektóre rzeczy we Francji i we Francji podatki od sukcesji są chyba najgorsze na świecie, wydaje mi się. W Polsce jest zero, to jest duży plus Polski i na szczęście sporo <laughs> rzeczy jest tutaj.
ale to od razu podsunę, jednym z moich poprzednich rozmówców był Henryk Orfinger, który przeprowadził niedawno nowe prawodawstwo w Polsce przy wysiłku lobbingu wielu przedsiębiorców. Rusza instytucja Fundacji Rodzinnej. Gorąco polecam, właśnie zrobiona po to, żeby rodziny mogły akumulować kapitał i żeby i przekazywać następnym generacjom.
I przekazywać łatwiej.
Także gorąco, gorąco polecam temat.
Bardzo dziękuję.
Więc nie będę się pytał, jak planujesz emeryturę, natomiast pozwól, że podpytam cię trochę o sprawy inne niż, niż NovelPay.
Bardzo proszę.
Ty i ja jesteśmy przedsiębiorcami, płacimy wszystkie możliwe podatki, bo od C I T u przez V A T, przez P I T, przez wszystkie akcyzy.
Dlatego jesteśmy wolnymi jeszcze przedsiębiorcami.
Dlatego <laughs> jesteśmy wolnymi przedsiębiorcami, ale gdybyś miał jedną rzecz zmienić w polskim systemie gospodarczym, która mogłaby przedsiębiorcom ułatwić życie? Byś wybrał. Co byś wybrał?
Zbyt e, ciężkie raportowanie fiskalne, comiesięczne, to jest na pewno na udręka, to jest bardzo wielka, wielkie szczęście firm księgowych, ale jest to dość, dość wymagające. E, we Francji jest to kwartalne, jest zupełnie, czyli większy jednak luz. Druga rzecz, przy sprzedaży e, spółki, co mi się już zdarzyło wcześniej, e, jest jednak dziewiętnaście procent plus cztery tylko solidarnościowego, czyli dwadzieścia trzy procent podatku od e, całości, bez żadnych możliwości upustów z tego. To jest, to jest ćwierć oddawać przy sprzedaży, jak się pracowało latami, żeby coś zbudować, to jest dość duży, dość uciążliwy wysiłek, który o dziwo we Francji, kraj jednak jeszcze ciągle zamożniejszy, można dzięki tym rozmaitym tak zwanym abattement, czyli od, od obniżkom, obniżyć do czterech procent, więc to jest jak się sprzedaje spółką, więc jest to, jest to bardzo korzystne.
Obniżkom, odpisom.
Oczywiście są warunki reinwestowania, ale to reinwestowanie jest dla wszystkich korzystne, oczywiście dla, dla państwa, bo są jakieś sektory wybrane, ale też oczywiście dla przedsiębiorcy, który dzięki temu mniej podatków płaci.
Poza biznesem masz jakieś hobby? Jakaś działalność filantropijna?
Działalność filantropijna tak, ale, ale, ale wyznaję zasadę, że po francusku mówi się le bien ne fait pas de bruit, czyli dobro hałasu nie robi, tego się niekoniecznie używa jako promocję swoich, swoich czynności, więc miałem szczęście wynieść z domu pewne zwyczaje w, ty, w tym zakresie i kontynuuję, ale niekoniecznie chcę to rozwijać. E, hobby, tak się mówi, les vieilles pierres, czyli stare, ładne nieruchomości, to jest sympatyczna rzecz. Mamy szczęście mieć dom na Wybrzeżu Bretońskim koło, koło Saint-Malo w Saint-Lunaire i to są okolice absolutnie, które każdemu polecam. Saint-Lunaire, Dinard, Saint-Malo i tam jest wielką przyjemnością rodzinnie się wybierać.
Na pewno się zjawimy. Z Paryża do Saint-Malo jest szybki pociąg.
Zapraszamy.
Polecam Państwu.
Jest dwie i pół godziny, dwie godziny kwadrans.
Zjawimy się bez kamer i bez mikrofonu.
<laughs> Zapraszam jak najbardziej.
Powiedz ostatnie, ostatnie, przedostatnie pytanie. No jednak biznes zabiera sporo, sporo czasu. Jak na to Ewa, jak dzieci? Jak ci się udaje balansować firmę i rodzinę?
To było wyzwanie, które no, z czasem staje się na szczęście mniej wymagające z, tym, z tego względu, że się ma wspólników, partnerów, pracowników zaufanych, więc można jednak na szczęście, jak firma się e, dobrze rozwija, oprzeć na, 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 na solidnych e, współpracownikach. Więc w ten sposób się udało z czasem poluzować troszkę te i, i się lekko mniej angażować. Dzisiaj jeszcze inny plus duży po pandemii, że są telekonferencje i że już się nie lata na jeden dzień do Paryża, czy do Londynu, czy do, czy do Genewy, żeby mieć jedną rozmowę, e, wyrzucając pełno C O dwa w powietrze i psując otoczenie. Moje dzieci mówią, ty jesteś boomerem, ty nam zostawiasz brudny świat. Ja mówię, nie, nie jestem boomerem, robię telekonferencję z Andrzejem Mierzwą, spotykam się osobiście, face to face, blisko od domu, więc nie ma problemu. Staram się samochodem elektrycznym.
Jak, jak przyjechałeś? Ja również elektryczną taksówką. Także jesteśmy po dobrej, po dobrej stronie mocy.
Wszystko dobrze. Wszystko dobrze.
Powiedz, gdybyś nie założył NovelPay, to co byś dzisiaj robił?
Może bym pisał książki, bo to było marzenie z dzieciństwa i zawsze lubiłem pisać powieści.
Okej.
I to jest to, pytasz na emeryturze. Jeżeli się uda, tylko to trzeba jednak spore zaparcie, to chyba łatwiej przychodzi, jak się jest młodszym, tak jak przedsiębiorczość, ale, ale, ale gdybym nie robił tego, co robię teraz, to może by się udało to zrobić, ale nie wiem, czy, czy bym się z tego udało utrzymać.
Ale wiesz, ja ci, ja ci powiem, że, że ty w sumie piszesz książki, bo piszesz biznesplan co roku. <laughs> Może zakres czytelników jest ograniczony, ale pewien wysiłek jest taki sam. No, ale to...
Mało atrakcyjny styl literacki, ale powiedzmy, że dziękuję za, za wyciągnięcie z tego, z tego ambarasu.
<laughs> Ale to ciekawe, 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 co mówisz. E, ostatnie pytanie w takim razie, bo oglądają nas uczniowie, studenci, młodzi przedsiębiorcy, e, ludzie, którzy pracują w firmach i tak się zastanawiają, co dalej z sobą zrobić. Ja ciągle staram się zrozumieć właśnie, co to jest, że jak gdyby uruchamia się ta iskra Boża, ta chęć zrobienia, bycia na swoim. Mhm. Bo bardzo często w polskiej przestrzeni publicznej mamy mówienie o byciu na swoim, czyli bycia właścicielem mieszkania. Ale to, to jest dosyć płaskie traktowanie problemu. Tak naprawdę mówimy o tym, co zrobić z własnym życiem. Gdybyś mógł tym młodym ludziom podsunąć jedną radę, jeżeli mają taki dylemat, to co by to było?
Nie bać się, banalnie, nie bać się, odważyć się, budować, budować kontakty. Ja miałem to jeszcze jedno, tylko jeden ma, drobny ma rozdział. Miałem to szczęście jako student pra-, pracować. Zachęcam studentów, żeby pracowali, bo to jest świetne obycie się z przedsiębiorcą, z przedsiębiorcami, z innymi ludźmi, poznawanie różnych osób. Ja miałem, miałem szczęście pracować na, na początku w, w kontekście ściśle zarobkowym jako kierowca limuzyn w hotelu Ritz, Ritz w Paryżu. I tam spotykałem samych przedsiębiorców, no bo głównie w Ritzu klientela to raczej nie są osoby, które są urzędnikami. I, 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 i kontakty nawiązywałem z nimi. Jeden z tych panów, pan Ed Scarf, któremu chcę oddać hołd, żyjący pan, na szczęście już starszy, kiedyś prezes Transamerica. On, on, był, on podpisał projekt tego, tej piramidy w San Francisco, która jest główną, główną wieżą San Francisco. Pan Scarf miał swój taki fundusz inwestycyjny, troszkę jak to, co ty robisz. E, zaprosił mnie do tego funduszu do San Francisco do, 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 na staż. Tam spędziłem bardzo ciekawe dwa miesiące i się właśnie miałem okazję okrzesać, o, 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 zdobyć jakieś tam obycie, doświadczenie wśród przedsiębiorców. Najlepsze to odważyć się, zdobywać kontakty, mówić, rozmawiać, nawiązywać, e, otwierać się na świat i na ludzi.
Jasiu, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Drodzy Państwo, naszym gościem był Jean Paul Hildebrandt, właściciel, założyciel firmy NovelPay. Jeszcze raz dziękuję.
Ja bardzo dziękuję. Do widzenia.
Mówił Andrzej Mierzwa, do widzenia.